Cześć, IronWay z tej strony, razem ze mną Jarek Skiba i kontynuujemy serię o odcinków o pływaniu i różnych aspektach technicznych dla osób początkujących, ale w sumie to nie tylko. Pogadamy sobie dzisiaj o czuciu wody, czyli coś, co jest mega ważne dla początkujących, coś, z czym ja i wielu znajomych i wielu początkujących triatlonistów ma duży problem. Trzy lata już pływam i nadal jest tak, że jak tydzień nie popływam albo zrobię jeden trening, to z tym czuciem jest tak słabo. Teraz przez ostatnie trzy tygodnie pływałem niewiele i w Malborku popłynąłem średnio. No i Jarek postara się nam dzisiaj opowiedzieć, co to jest to czucie wody, po co nam to jest i pokażemy Wam, jakie wykonywać ćwiczenia, żeby poprawić sobie to czucie wody, żeby lepiej się tym aspektem zająć. Także ja za chwilę uciekam za kamerę, nie wiem, czy coś chcesz tytułem wstępu powiedzieć.
Do, nie no, chcę tylko powiedzieć, że na pewno nie będziemy mówili o tym, jak wąchać wodę, wodę basenową. To absolutnie o takie czucie wody nie chodzi, ale za chwileczkę dowiecie się, o co tak naprawdę.
Aha, jeszcze jedno, jesteśmy na termach poznańskich standardowo, czyli tutaj na basenie, gdzie na co dzień trenujemy. No i mam nadzieję, że te wszystkie odcinki w, w najbliższym czasie, których planujemy trochę na jesień, zimę, uda nam się nagrać tutaj w tej scenerii. Mamy gdzieś tam jakieś kilka pomysłów na to.
Tak jest.
Także subskrybujcie kanał, pamiętajcie, żeby śledzić nasze social media, pamiętajcie, żeby wpadać na grupę i tak dalej. Ja uciekam za kamerę i Jarek zaraz opowiada. See ya! Dobrze, no to zaczynamy, Jarek. E, czyli jedziemy, od, je, rozmawiamy na temat czucia wody. Jak można się tego nauczyć? Co to jest, dlaczego to jest takie ważne?
Słuchajcie, przede wszystkim tego czucia wody oczywiście można się nauczyć, ale osoby, które miały styczność z pływaniem, które były wcześniej pływakami, no to zdecydowanie mają e, lepiej czy też łatwiej niż osoby, które zaczynają pływać czy zaczynają przygodę z triatlonem w wieku trzydziestu czy trzydziestu pięciu lat. Trzeba powiedzieć sobie wprost, że jest to proces, tak jak dzisiaj będziemy pokazywali ćwiczenia, jest to taki proces, który nie przychodzi łatwo i nie przychodzi tak naprawdę z dnia na dzień, tylko to są miesiące, czasami lata poświęcone na trening i na ćwiczenia po to, żeby rzeczywiście tą wodę zdecydowanie lepiej poczuć i żeby nam się płynęło lepiej, szybciej, a co za tym idzie ekonomicznie.
E, jakie jest znaczenie dłoni w pływaniu i jakby w tym procesie nauki czucia wody?
Tak, dłonie e, niesamowicie istotne. To, jak e, układamy dłonie podczas pływania, jest e, szalenie ważne. Przede wszystkim one dają nam jakieś siedemdziesiąt procent, wpływają na, na nasze pływanie i jakby siedemdziesiąt procent mocy, które, e, które wykorzystujemy do pływania, to są właśnie dłonie. To, jak je ułożymy, jak odpowiednio je napniemy. Przede wszystkim ważne jest to, żeby tych dłoni nie, palcy nie łączyć, tylko musi być dłoń ustawiona naturalnie, ale o tym powiemy i pokażemy też podczas dzisiejszych ćwiczeń.
Wiele osób podczas tej nauki pływania, tak jak było u mnie i tak jak jest pewnie u wielu innych twoich zawodników, ma problem z tym Prawidłowym wkładaniem w ogóle ręki do wody, z prawidłowym trzymaniem palcy, bo czasem je rozszerzamy, czasem je zwężamy i rozumiem, że w ramach tego procesu nauki, no między innymi prawidłowego czucia wody, no to jest ten aspekt, na który zwracamy uwagę, czyli to w jakiej płaszczyźnie wkładamy rękę, w jakiej płaszczyźnie ją prowadzimy, czy jest bardziej wysunięta, tak?
Tak.
To są te rzeczy.
Dokładnie i przede wszystkim palce gdzieś tam wyznaczają kierunek, odpowiednie jakby napięcie i to, co dzisiaj pokażemy przy ćwiczeniach e, skalingu czy ćwiczeniach właśnie czucia wody, e, no to to jak ułożymy odpowiednio rękę, będzie miało znaczenie z kolei przeniesienie mocy pod kątem naszego pływania i pod kątem właśnie techniki, jakby technicznych wykonywania ćwiczeń.
Okej, no to teraz z tego, co Cię znam, jak prowadzimy, jak prowadzisz te treningi nasze wspólne, e, czy jak, jak prowadzisz mnie jako zawodnika, masz pewnie kilka ćwiczeń, które chciałbyś, e, żebyśmy pokazali za chwilę na basenie. Wy to zobaczycie tutaj w formie przebitek, a Ty postaraj się teraz o każdym z tych ćwiczeń, nie wiem, minutkę opowiedzieć, co to ćwiczenie mam nam dać, jak powinno być, jak najprostszym językiem, e, jakby prawidłowo wykonane.
Tak. Mhm.
No i w tej przebitce postaramy się z Karolem to za chwilę, za chwilę pokazać, jak ja lub Ty to wykonujemy.
Zaczynając trochę od końca, to yy, dla mnie jakby szalenie istotnym i z punktu widzenia trenerskiego jest to, aby nie tłuc tylko i wyłącznie stylu dowolnego, czyli nie pływać tylko i wyłącznie kraulem, tylko pływać różnymi stylami, na tyle ile potrafimy, na tyle ile umiemy. Zmieniajmy też płaszczyznę ułożenia ciała podczas pływania, bo to na pewno wpływa zdecydowanie na naszą pływalność i tak samo na czucie wody. Ale ćwiczenia, którymi dzisiaj się zajmiemy, to będzie...
Czyli to jeszcze tylko się wtrącę, czyli, e, czyli w ramach treningów, które wykonujemy, jeśli nie robimy tego z trenerem, część e, czy zadań, czy rozpływań, czy jakichś tam elementów powinniśmy wykonywać no, zmien-, znaczy innymi stylami niż kraulem, tak?
Tak, po, popływajmy trochę żabą, popływajmy trochę grzbietem, popływajmy na boku, zmieniajmy płaszczyznę, jakby tych ćwiczeń jest naprawdę dużo. Używajmy sprzętu, używajmy ósemki między nogi, używajmy płetw po to, żeby rzeczywiście popływać zdecydowanie inaczej, bo wiemy, ja też jakby wiem, że część osób, które przygotowuje się do triathlonu, przychodzi na basen i w cudzysłowie klepią pięćdziesiąt sześćdziesiąt basenów kraulem i, i to jest jakby ich jednostka taka standardowa, treningowa, robią to dwa trzy razy w tygodniu i w ogóle nie jest rozwojowe.
No tak. No to jest podobnie jak z bieganiem cały czas, tak jakbyśmy biegali cały czas rozbieganie, czy tak jakbyśmy jeździli cały czas w tlenie na rowerze.
Tak, nie robilibyśmy akcentów na przykład.
A możemy robić mniejsze, mniejsze objętości tak naprawdę, bo da się z pływania trzy razy w tygodniu, czy nawet dwa razy w tygodniu dwa kilometry kręcić przyzwoite czasy, jeśli robimy to na jakichś tam sensownych zadaniach.
Mhm.
A jeśli odnośnie tych płaszczyzn, to ja mogę tylko wtrącić, że no, znaczy, no pamiętasz na pewno, ale przez ostatnie dwa lata, pamięt, jak dwa lata temu pływałem, nie byłem w stanie płynąć nic w zasadzie delfinem, nie byłem w stanie nic płynąć na grzbiecie, e, żadnych ćwiczeń koordynacyjnych.
Dokładnie. Dokładnie. Żadnych ćwiczeń koordynacyjnych.
No nadal nie jestem w tym jakiś idealny, ale no jednak postęp jest bardzo duży, tak procentowo patrzę, patrząc. I rzeczywiście, mimo że na przykład w tym roku pływaliśmy no w związku jakby z sytuacją bardzo mało, no to widać, że te pozostałe ćwiczenia, jakby jestem bardziej obyty z tą wodą i trzymam, znaczy tą formę przynajmniej mi nie spadła mocno, mimo że przepłynęliśmy, nie wiem, siedemdziesiąt procent mniej kilometrów.
Dokładnie. Dokładnie. No jakby jesteś, jesteś dowodem na to, że no to pływanie tobie wychodzi nieźle, jakby <clears throat> relatywnie w stosunku do, do poprzednich lat poprawiasz się, więc no, jest to dobry na pewno kierunek, a ja jakby jako trener i z mojego warsztatu i z doświadczenia z pracy z ludźmi wiem, że to na pewno wpływa pozytywnie.
Tak. Dobra, no to mamy, czyli jakby te różne style, to powiedzmy nie jest stricte ćwiczenie. No i teraz mam tutaj w notatkach trzy ćwiczenia, no ty pewnie wiesz, o które chodzi. E, to teraz chciałbym, żebyś o każdym z tych ćwiczeń coś więcej opowiedział, e, jak ludzie powinni je wykonywać, dlaczego one są, dlaczego konkretnie każde z tych ćwiczeń jest ważne i w ramach przebitek zaraz pokażemy, ja, ja, jak to się powinno prawidłowo robić.
Mhm. Okej, no to pierwsze ćwiczenie w takim razie, które dzisiaj sobie zaaplikujemy, które pokaże Leszek, które pokażę ja, to będzie tak zwany scaling w pozycji pionowej, gdzie ćwiczenie polega na tym, żeby przede wszystkim mocno napiąć przedramiona, palce ułożone naturalnie i będziemy odwodzili i przywodzili, czyli e, pracowali na zewnątrz i e, do wewnątrz dwoma rękoma równocześnie, po to, żeby móc utrzymać ciało nad powierzchnią wody, głowę, głowę utrzymać nad powierzchnią, nad powierzchnią wody, nie używając w ogóle nóg. To jest ćwiczenie pierwsze.
Czyli takie unoszenie się na wodzie i to ma nam pomóc jakby, no bo przez to, że się tutaj odpychamy, no to mamy takie no, czucie wody właśnie.
Do... Tak, zdecydowanie te, te ćwiczenia, które, o których dzisiaj jakby powiemy, które pokażemy, one mają spowodować, że woda dla nas będzie trochę twardsza, jakby bardziej ją poczujemy, nie będzie taka miękka i zdecydowanie lepiej poczujemy wodę na przedramionach, właśnie na, na dłoni po wykonaniu takich ćwiczeń, które można robić właśnie zawsze na przykład na początku treningu.
U mnie taki efekt był, który mogę wtrącić, że gdzieś tam po roku czy półtora zaskoczyłem, że przestałem tą rękę e, prześlizgiwać przez wodę, tylko zacząłem czuć, że rzeczywiście tą wodę tam ciągnę czy pcham.
Tak.
I to nie był, to nie była kwestia siły, bo siłę miałem już wcześniej jakąś tam, tylko to była właśnie kwestia tych wykonywania tych ćwiczeń, zdaje się.
Dokładnie, z pływakami w ogóle jest tak i, i ludzie, którzy obserwują ich z boku i zresztą wy jako osoby, które przygotowują się do triathlonu, pewnie też tak macie, że jeżeli płynie pływak z boku, to to czasami tak wygląda, jakby miał jakąś drabinkę pod wodą, której się trzyma i której się odpycha, ale to jest jakby wynik tego, że ma przepracowane dużo roboczo godzin pływackich w wodzie, pływa na pewno już bardzo, bardzo długo, no i to czucie wody, o którym dzisiaj rozmawiamy, jest zdecydowanie na, na wyższym poziomie.
No. Dobra, czyli teraz, no to kolejne ćwiczenie w takim razie. To też widzę, że często je wykonujemy.
Tak, kolejne ćwiczenie, które sobie zrobimy, to jest, to, to jest jakby z tej e, rodziny e, scalingu, czyli e, ćwiczeń, o których, o których dzisiaj mówimy. Pływając, <clears throat> jakby mamy trzy momenty, gdzie zaczynamy czuć bardzo mocno wody, czyli jest to pierwszy moment, czyli ten pierwszy chwyt wody. Drugi moment jest to mniej więcej w, w środkowej fazie i trzeci moment w momencie, kiedy się odpychamy. I tak naprawdę robiąc te ćwiczenia scaling możemy zaakcentować sobie każdy z tych trzech momentów, więc ćwiczenie kolejne, które pokażemy, to ręce są wysunięte do przodu, palce ustawione nawet delikatnie w toń i pracujemy dokładnie tak jak wcześniej przy ćwiczeniu na zewnątrz i do środka, trzymając duży rytm, mocno napięte przede wszystkim przedramiona. Ręce nie mogą być rozluźnione zwiotczałe, tylko muszą być mocno napięte. To będzie kolejne ćwiczenie. Następne ćwiczenie w pozycji tej właśnie środkowej, czyli palce ustawione, skierowane do dna basenu, łokcie wysoko, ale przed barkami, bo jakby częstym błędem jest to, że łokcie są poza linią barku, więc ręce, łokcie przed barkami. Pracujemy także na zewnątrz do środka.
Tutaj ważne tylko, żeby powiedzieć, no Jarek teraz stoi, ale Wy to zobaczycie za chwilę w obrazku. W odróżnieniu od tego pierwszego ćwiczenia, gdzie się unosimy i robimy ten ruch na boki, no to tutaj jakby mamy leżeć na wodzie. Tak naprawdę ta dupa nie... I wiadomo, że będzie nam trochę nogi i tyłek tonąć.
Tak, trzeba, trzeba, trzeba napiąć troszeczkę core, na tyle, ile jesteśmy w stanie, nie używajmy nóg. W początkowej fazie może okazać się to bardzo trudne, bo zaraz będzie taka sytuacja, że dwadzieścia pięć metrów będziecie płynęli trzydzieści minut, więc można zabrać bojkę między nogami i rzeczywiście wtedy to zdecydowanie poprawia ułożenie ciała i na samym początku nawet można z tą bojką wykonywać te ćwiczenia. No i
A ja Wam tylko powiem, że to są najbardziej moje znienawidzone ćwiczenia. <laughs> Wszystkie te trzy.
to taka antyreklama trochę, jak osoby, które przychodzą na trening, tak jak na przykład Leszek i ktoś patrzy z boku, mówi, a fajnie, gościu ma e, trening z trenerem i nagle patrzy, jak facet płynie sześć minut jedną długość, to mówi, nie, nie.
No właśnie. I na końcu jestem urżnięty, jakbym co najmniej czterysta metrów w pałę przepłynął. Chociaż też już jest lepiej z tymi ćwiczeniami niż było kiedyś. Dobra, no i mam tutaj ostatnie ćwiczenie.
No i to, trze- to trzecie ćwiczenie z, z rodziny właśnie skalingów, czyli w tej pozycji końcowej, gdzie, e, gdzie bardzo szalone, istotne jakby jest to, żeby wykończyć ten ruch prawidłowo.
Aha, no tak.
Tutaj też staramy się poczuć e, wodę, czyli w pozycji e, poziomej, bo będziemy leżeli na wodzie, pracujemy na zewnątrz e, i do środka, czyli to jest trochę to ćwiczenie, które, które będziemy wykonywali jako pierwsze, czyli w pozycji pionowej, a tutaj w pozycji e, poziomej.
Tak, tylko w innej płaszczyźnie. Okej, no i ostatnie ćwiczenie, które mam tutaj zapisane.
No i ostatnie ćwiczenie, czyli pływanie na pięściach. Tak naprawdę dla nas najlepszym chyba pływanie na pięściach będą odcinki dwudziestopięciometrowe kraulem i na tym się skoncentrujemy, ale równie dobrze można pływać żabą, grzbietem, czy jeżeli ktoś potrafi e, delfinem. To są też ćwiczenia, które mają e, za zadanie poprawić czucie wody i jeżeli nigdy tego nie robiliście, a na przykład przepłyniecie sobie sześć osiem razy dwadzieścia pięć metrów kraulem na pięściach, a później zaczniecie płynąć normalnie kraulem, to powinniście poczuć rzeczywiście, że woda jest twardsza, że to oparcie na wodzie jest zdecydowanie lepsze.
Dobra, kończymy powoli ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, że to czucie wody jest bardzo, bardzo ważne. Tak naprawdę, jeśli prawidłowo będziemy czuć, wod- czuć wodę w połączeniu z tymi innymi elementami technicznymi, które, o których już mówiliśmy ostatnio, czy będzie mówić Jarek w kolejnych odcinkach, e, jesteśmy w stanie znacznie poprawić sobie czas tylko tym aspekcie, czy tylko poprawiając technikę, czas nasz pływania w triathlonie, e, bez jakiegoś dużej, bez jakiejś dużej poprawy formy, bo to jesteśmy w stanie urwać tu dziesięć sekund, tam dziesięć sekund i zamiast pływać dwa dwadzieścia na sto będziemy pływać jeden pięćdziesiąt i później się skupić już na, znaczy jakby równolegle, ale jakby skupiamy się na tym poprawianiu formy, wykonywaniu interwałów i tak dalej, ale o tym będzie osobny odcinek.
Tak, i pamiętajcie przede wszystkim też, żeby wplatać te ćwiczenia i nie oczekujcie rezultatów od razu po tygodniu. Na pewno dla osób, które nie pływały za młodu, no to, to, to odczucie będzie zdecydowanie szybsze, ale dajcie sobie czas i spróbujcie te ćwiczenia wplatać w swój trening, który gdzieś tam już macie w głowie, czy macie rozpisany.
To ja mogę, to nie konkretnie związane z tym ćwiczeniem, tylko z wszystkimi, to ja bym jeszcze tylko dodał, że jeśli ktoś jakby nie ma budżetu albo nie jest zdecydowany na to, żeby regularnie mieć jakby swojego trenera od pływania i dużą część treningu wykonywać z trenerem, no to mimo wszystko polecam, nie wiem, raz na miesiąc, raz na dwa miesiące, na tyle, na ile wam czas i budżet pozwoli, jednak spotkać się z jakimś trenerem w swoim rejonie, takim polecanym e, czy dobrym, sprawdzonym, e, żeby on jakby naprowadził wam trochę tą technikę. Zamiast łupać te kilometry, łupać te kilometry, to jest nawet, można się spotkać raz na miesiąc z trenerem, żeby on zwrócił uwagę, na czym się skupić, czy jakie wykonywać ćwiczenia i kolejny miesiąc trenować samemu. Jest to takie połowiczne rozwiązanie, ale wydaje mi się, że znacznie lepsze niż tak po prostu samemu powielać błędy, no bo później pływanie niestety ma to do siebie, że jak się jakby te błędy sobie utrwalamy, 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 no to nie będziemy nagle pływać dużo szybciej, dużo lepiej, no tylko będziemy je gdzieś tam utrwalać.
A teraz coś, co nie było w ogóle uzgodnione w tym odcinku. Wysyłajcie pod filmem na Facebooku, nagrywajcie swój scaling albo ćwiczenia na pięściach i e, tą usługę trenerską macie zupełnie za darmo.
O.
My to przeanalizujemy i wyślemy Wam feedback, tylko prosimy o informację od Was w formie wideo, jak Wam idą ćwiczenia.
No, to możecie wysłać ten filmik na, na fejsie, albo być może podamy też maila, na którego można go wysłać w, w komentarzu pod filmikiem. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. See ya.
Pięknie. <laughs>